Płyta główna M S I H osiemdziesiąt jeden E trzydzieści trzy. W pudełku znajdziemy oprogramowanie, dokumentację, maskownicę portów oraz kable SATA. Porty P S dwa, sześć razy U S B, H D M I, D-Sub, R J czterdzieści pięć i trzy porty audio. Płyta współpracuje z procesorami Socket jedenaście pięćdziesiąt. Możemy na niej zamontować szesnaście gigabajtów pamięci RAM i wpiąć dwa dyski SATA dwa i dwa dyski SATA trzy. Płyta posiada jedno złącze P C I Express dwa zero szesnaście. Niezawodność podzespołów gwarantuje certyfikat Military Class cztery. Karta dźwiękowa to Realtek A L C osiem osiem siedem. Płyta jest przeznaczona do obudów Micro A T X.